Mamy tutaj taką tabelkę z cenami firm Y oraz Z. Tu jest Y, tu będą obliczenia do firmy Z i chcemy policzyć, o ile procent podrożały akcje każdej z firm. Gdybyśmy chcieli policzyć ogólnie, o ile podrożały akcje, to musielibyśmy zrobić tak, że od tej kwoty trzeba by było odjąć tą kwotę. Ale my chcemy wyrazić tą różnicę w postaci procentu. To znaczy, musimy zrobić tak. Odejmujemy, odejmujemy te dwie liczby i tą różnicę odnosimy do kwoty początkowej, czyli do osiemnastu złotych w tym przypadku. Różnica jest równa sześć i trzy dziesiąte, to dzielimy przez osiemnaście. Hmm. Gdybyśmy pomnożyli, gdybyśmy pomnożyli ten ułamek przez sto procent, po to, żeby otrzymać wynik w procencie, to sprawdzając na kalkulatorze otrzymalibyśmy wynik równy trzydzieści pięć procent. No i tak samo robimy z firmą Z, czyli od dwudziestu siedmiu złotych odejmujemy dwadzieścia cztery złote i porównujemy to do kwoty początkowej. To tak, w liczniku otrzymamy trzy, w mianowniku zostaje dwadzieścia cztery, po skróceniu to jest jedna ósma. No i ten ułamek jeszcze przemnażamy przez sto procent, otrzymując w ten sposób dwanaście i pół procent.